Siema widzowie, tutaj jak zwykle wasz ulubiony sędzia Emi. Um, dzisiaj kolejny top model, tym razem świąteczny. Przekażcie coś, czy nie wiem.
Ja mogę, ja mogę, ja wiem, co mogę powiedzieć.
Tak. No to niech zacznie.
Ja zacznę, patrzcie to.
Dobra guys, zaczynamy, chcecie znać pierwszą kategorię?
Słowo.
Pamiętaj o broniach.
Co? A, no tak.
Siostra zapomniała.
<laughs>
A mogłem sobie podkraść.
Dobra, jakby powiecie tutaj.
No, no przecież to sędzi, nie?
No kur! To ja jeszcze pomagam, dostaję w kur... pierdol.
No to wiesz, jak ja mam codziennie.
Zajebisty... Zajebisty...
Czemu po prostu można to zacząć?
<laughs> Pierwsza kategoria, szukamy.
Pierwsza kategoria to jest kategoria lodowa.
Start!
No, środa, dzień loda, guys. Wchodzić i się przebierać.
Jaka lodowa?
Dobra, jeszcze raz. Bierzemy sobie kościotrupa. Tutaj trzeba być szybkim, bo tutaj czasu nie ma dużo, ale mam pomysł na tego kościotrupa, przynajmniej z plecakiem. Reszta to jakoś się wykombinuje. O, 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 patrzcie to. To przecież to jest piękne. Dobra, nawet minuta nie minęła, a tu już szybki, szybki build ze mnie jest, szybki build. Dobra, sprawdźmy. Git. Nie lód, ale diamenty. Dobra, pasuje. Jakąś czachę trzeba znaleźć. O, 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 pięknie. No idealnie. To teoretycznie, kolorystycznie pasuje.
Ami.
Co kurna, ustawiać się, lamusy. No i już odpadasz, bo cię nie lubię. Dobra, nie no, przechodzisz dalej. <laughs>
No.
No, ustawiaj się.
Ej, Thunder.
Śmiałem cię zwyzywać.
W ogóle zrobiłem to. Mam, mam buciki.
Wiesz co?
Zamknij ryja, bo teraz nie o tobie.
Nie no, bardzo ładnie, bardzo ładnie przechodzisz, podoba mi się.
Yeah!
trzysta sześćdziesiąt. Dobrze, pięknie, pięknie.
O, ale flex.
Ustawiaj się.
Fuck, fuck!
Ej, Darek nieźle dobrał.
Ja nie mogę, co to za krasnal jakiś? Zaraz cię normalnie odstrzelę, człowieku.
No i
Jedna to taka na flex, jakie mam super Jordany.
<laughs>
Pyk.
Wow, wow.
Na druga to dopasowana.
Dobra, nice, podoba mi się, przechodzisz.
Co to ma być?
Dzień dobry za spóźnienie.
Co ja robię? Co ja robię?
No to ta. Może i nie lód, ale diamenty, jeden ciul.
Boż kur...
I jeszcze takie widmo.
Dobra, przechodzisz tam.
Hej!
Hej.
Nie, nie, nie. Takie.
Nie no, odstrzał za to. O kurde, ale mota.
Dobra, masz szczęście, że lubię snowboard, dawaj, przechodzisz dalej. Czekaj, czemu twój krasnal ma Jordany?
Jakie...
No bo drip, drip.
<laughs> Ja pierdzielę.
Czemu każdy, jakby dosłownie trzy osoby zrobiły tą samą motkę? Dobra, chodźcie dalej.
Ja mam...
Rzucam dziećmi.
Dobra, nice, mi się podoba.
Sędzia.
Dzień dobry.
Hej!
No.
<laughs> Czemu, czemu wy cały czas robicie to samo? Dobra, idź
No czemu mi
Ja mam
sobie.
kradniecie emotki?
inną. Ja mam inną.
Miałem taką samą przygotowaną.
O.
Dobra, uznajmy, że to było lodowe, no przechodzisz, dobra.
Yeah!
Właśnie w tym jest problem, że
Dobra! Dodatkowe punkty, jak mi ładnie zaśpiewacie.
Co kur...
The snow is falling.
Zdziwiłeś mnie swoim, swoimi umiejętnościami i masz dodatkowe punkty. Dobra, zaczynamy od Darka. Bardzo ładnie, very demure, very mindful. Widak.
No to tak, ja tutaj narysowałem y, Anda. Y, I ś- śnieg to też lód można uznać, proszę.
Nie no, moim zdaniem Picasso, Picasso.
No zamarznięta woda.
Dobra, Nutella.
A, y, tak. Tak. Yeah, to save me from tears, I give it to someone special.
Masz szczęście, bo chciałam cię zabić. Dobra, Thunder.
Yes.
Chwila, szukałem motki. A tutaj jest mój mrożący uśmiech.
Dobrze, dobrze, chodźcie guys, chodźcie. Czekaj, aha, bo teraz mam, czekaj, dobra, macie teraz czekać wszystko, teraz ja mam was wybrać, o nie.
<laughs> Oj.
Dobra, Darek, byłeś bardziej diamentowy, chodźcie. Dobra, Nutella. Trzecie miejsce.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day.
Zastrzel go!
Krasnal emigruje.
Widuś.
Ja bym go zastrzelił.
Słucham.
Chyba że on tam miał trafić.
Drugie miejsce.
Drugie? A, sorry.
Jest, jest.
Pierwsze! Jest!
Ciesz się, kurna.
A.
No.
<laughs> Kolejna kategoria jest trochę trudniejsza, bo polega na tym, że macie się przebrać za jakieś bożonarodzeniowe tradycje albo postacie. Czyli możecie się przebrać za aniołka, za kurna Jezuska, za kurna, nie wiem, indyka na stole, rybę czy co tam chcecie, nie? Jakby ja czekam.
Skąd ja ci wytrzasnę Jezusa w Fortnite?
Start! Dobra, ja to, ja mam taki pomysł na to. Gdzie on jest? Robimy kurde tego. Eee, Scrooge'a. To będzie mocne. <laughs> Widak pewnie w szoku, lecimy tam. Ja nie chcę być pierwszy. No, Widuś Sigma. Emi, żyjesz?
<clears throat> Żyję, żyję, spokojnie, spokojnie. Mm. Dobra, mi się tam podoba.
Sigma.
Zaliczę się do kategorii, o Boże.
No to lecimy z tłumaczeniem. To ja się ogólnie przebrałem za Scrooge'a, jakby kur... ktoś nie wiedział, że jest z lektury.
Wiedziałem!
Na, na plecach mam jednego z duchów, który mnie nawiedził, myślał, że mnie zmieni. A tutaj mam takiego kijaszka, żeby odstraszać dzieci, co mi będą ko kolendy kur... śpiewać.
<laughs> Dobra, fair.
Skurczybyki. Ale jestem Sigma.
Thunder wygra.
Tak. A ja się przebrałem za panią Mikołajową.
<laughs> Dobra.
I Nutella chyba też.
Mało.
Mi tam pasuje.
Dobra, to za...
A sobie poczekaj, bo dobra.
Dobra, a czekaj, puk, puk.
Plagiat, plagiat.
No.
Dzień dobry, dobrze.
To ja, tak. Ja się przebrałem za dziewczynkę na święta, bo nie było chłopca. Ale tak, bo ona ogólnie dostała czekoladowy tego, dlatego ma kilo taki. Yy, dostała w, jeszcze Jordany w prezencie, już ma ubrane.
Jaka fabuła.
A plecak, mam się tłumaczyć tak, że yy, zawsze się w święta ogląda tego. Wiesz, wiesz, Kevin Sazam, o.
Na telewizji, no, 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 dobra.
Kevina. Ale Sigma.
Dobra, przechodzicie dalej.
Coś do...
Da, tu jest jeden z nich. I tu jest drugi.
Dobra, mi się podoba. Bardzo bożonarodzeniowe.
Iskander, otwórz mi drzwi, proszę. Dziękuję. To tak, wbijamy tak i robimy ciasto w Wigilię. Yy,
<laughs>
Nice, jakie ciasto.
Jaka paruwa, wariacie.
sernik.
Nie no, przechodź.
Jej!
Kuba by nie przepuścił, on by zjadł.
Dobra. To ja mam dwie. Ja kiedy dwudziestego piątego grudnia. I ja kiedy, kiedy kolejne święta już za mną, na szczęście.
Trzeba jakoś prezenty zrobić, tak?
Darek!
Ścinam, ścinam drzewo na choinkę.
<laughs> Dobra. <laughs> Niech będzie, no.
Święta, dużo, dużo jest pożarów, bo przez choinki i światełka i takie tam inne zwarcia.
Okej. Przechodzisz.
I tu zabawka.
Nice.
W domu jest potrzebny pies, tak? Świąteczny.
<laughs> Dobra, cute, no.
Pamiętasz, jak ścinałem drzewo, to się okazało, że to był zboczeniec.
What the fuck? Fair, I guess. Młody.
Dobra, no to ogólnie święta to miłość w ogóle, świąteczny, świąteczny pies, Chińczyk by zjadł i zły Mikołaj.
<laughs> No i w ogóle. Wow. Dobra, chodźcie pogadać wszystko i wybieramy, kto idzie na które miejsce. Nutella.
Jest. Ja.
Drugie miejsce.
Jest!
Darek. Trzecie miejsce.
No i dominacja.
Dobra, gratuluję, guys.
Dominacja genetyczna nad tymi dwoma.
Następna kategoria i ostatnia. To są, powiedziałam wam już wcześniej, że Biduś wam zaspoilerował.
<laughs>
Czyli świąteczne zwierzęta lub rzeczy.
Rzeczy?
Rze- rzeczy?
Rzeczy w
Dobra.
Nie rozumiem.
sensie, w sensie możecie się przebrać za, nie wiem, banana, krasnala, nie wiem, kurna, loda, tam jeża, węża, co tam chcecie, byleby było świątecznie.
Już żart?
Bałwana mogę wziąć. E, dobra, bałwan lepszy. Tu jest. Dobra, bo tamten jest zestaw, to nie wezmę. A to też pasuje. I to w chu. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Tutaj był taki fajny... O, zajebiście. S-win, S-win. Emotka. Mam to. To. Jak wam idzie w ogóle, panowie?
E, źle.
Ryzykuję życie.
Kurna, wszyscy czy nie?
Normalnie zje jedzenie. No
Wszyscy!
No tak.
tak! Darek się przebrał normalnie za, za obiad świąteczny, ale kurde Chin, dla Chińczyków, nie?
Dobra. Zapraszamy. Ja lecę pierwszy ten. Wszyscy? Dobra. Emi.
No.
Dzień, witam.
Siema.
No, dawaj.
No bałwan.
Nice.
Mam rózgę.
<laughs> Dobra, przechodź dalej.
<laughs> Jaki wkurzony w ogóle ten skin.
No, mam rózgę.
Mam rózgę.
Dobra, przechodzisz do...
Jestem.
Ale Sigma.
Ja jestem świętym Mikołajem z prezentem na plecach i szpadlem, jak dziecko się nie będzie dobrze zachowywało.
Mam rózgę.
<laughs> Nice.
To tak. To będzie trochę skomplikowane życiowo. Mały kot chciał przywieźć ojcu rybę jako prezent.
Impostor.
Nie wiem, czy to przejdzie.
Dobra, niech będzie.
Tak się narodziłem, a tak umrę, bo skończę jak ciapa.
To...
Bo się roztopię i będę ciapą.
Trochę przykre, ale przechodzisz.
Tak umrę. Yeah!
To tak, tak wbijamy. A tutaj prezent.
<laughs>
Ha, piernęła się.
Uhuhu, jaki gentleman. <laughs> Sigma Biduś.
Yy, z tego, lecimy na sania i tego. Otwieramy prezent.
Dobra, <laughs> przechodzisz.
Dobra.
Dorosław.
No
O, to będzie
Co on
to muszę się
ciekawe.
wykombinował?
śpieszyć. Żeby zdążyć przed świętami.
Ej, to actually...
To jest ten Mikołaj z, dwa, z dwa tysiące trzydziestego roku.
To... Bez kitu to jest actually dosyć kreatywne, dobra. Chodźcie, guys.
To tak, prezent.
Ty odpadasz. <laughs>
I, i to nie jest pier, to nie jest pier tym razem. Co to?
Co to?
Co tam? Mam rózgę.
<laughs> Jaki obsrany. Dobra, stań na razie przy tych piernikach ładnie. Chodź tutaj.
A.
<laughs>
No to po mnie chyba nie trzeba się dużo spodziewać.
Dobra, nice, mi się podoba.
Do pierników. Siema, Biduś.
Dobra, to ogólnie tego.
No, to kolejna miniaturka.
To masz kompot, masz drugi kompot i miłość do, je, do świątecznego jedzenia.
Hmm. Okej. Okej.
Przekupstwo.
No to tak.
Do pierników zapraszamy. Na zdjęcie.
Robimy tak.
Zdjęcie rodzinne. Pamiątki robimy. Pamiątki.
To ma symbolizować, że chciałby się przenieść szybciej. Otworzyć przejście sobie, ale nie może.
No to ogólnie mówiłem, że wszystko byle nie ludzie, tak? Świąteczne. Człowiek, nie, to, to nie człowiek świąteczny, to nie człowiek świąteczny. I to jest jakiś ktoś z autyzmem, ale nie człowiek, i świąteczny.
Okej.
Ja walę.
Choinka zachwyca się naleśnikami.
Super. Kanibalizm, dobrze. Darek?
No to aktualnie jest tylko taka ryba w domu, a ja muszę dostarczyć taką rybę.
Kanibalizm. To jest ten, karp.
Całą. Najlepiej.
Zjedzony już.
Thunder?
No. Czy ja muszę dużo tłumaczyć?
Kuba zjadł.
Zamarznięta woda. Ja też chyba.
Ale bałwan.
Darek?
Mhm.
Ustawiaj się ładnie na pierwsze miejsce.
<laughs> No i super.
Nutella, drugie miejsce.
Raz.
Biduś?
Trzecie miejsce. A ty?
A ja wyjeba.
Ustawiaj się z Darkiem.
Ej!
Yes!
<laughs>
Dobra, kupiłem.
No to nieźle.
Ona nie, ona nie jest Scrooge'em, ona jest wiedźmą.
Odstrzał, odstrzał, odstrzał!
Masz szczęście, że zapomniałam wziąć broni.
<laughs> Dobra, kończmy ten odcinek już.
Demencja.